Deltarune. No zobaczymy, co to jest, zobaczymy, bo jestem bardzo ciekawy tej gry. Trochę zwlekałem. Z tego, co no, słyszałem, to co niektórzy bardzo oczekiwali tej gry ode mnie, więc pierwszy odcinek pojawi się właśnie teraz, właśnie jak to oglądacie, a następny nie wiem, kiedy się pojawi, bo mam w planach no trochę jeszcze innych filmów ciekawych ten powstawiać, więc myślę, że taką serię tam więcej odcinków będzie trochę później, ale teraz taki pierwszy, wstępny, nie, wiadomo. No. I hej, cześć, witajcie z tej strony Adeklego, dzisiaj Deltarune. Szczerze, jestem ciekawy, co to za giera, bo mówię, nic totalnie nie wiem o tej grze. Oprócz tego, że istnieje. I no dobra, no znam parę postaci, typu nie wiem, jest tam Spamton i Teni, ale tylko wyglądy i znam, nawet nie wiem, jaką mają ten, jak coś funkcję w grze. A jestem bardzo ciekawy Spamtona, Jezus Maria, on ma tak dobrą nutę. Big Shot, Jezus, po prostu cudo, więc dlatego ja oczekuję go bardzo, ale dobra, bez zbędnego przedłużania tutaj na razie chyba mam wybrać postać, jaką głowę mam mieć. Ciekawe to są wybory, no to nie, to też nie, to nie, nie, nie. Może to? Chyba że łys. <laughs> Nie no, to może mogę wybrać. Select the torso. Jezu. Not you. Czym się różni? A dobra, różni się czymś, dobra, faktycznie. Tak? Legs. Ja mam nawet nogi wybierać. Czym się różnią te od tych? A ja serio nie widzę różnicy. Gdzie tu jest? Czym się to różni? Przepraszam bardzo. Nie widzę... A nie, dobra. Między tymi widzę różnicę. Dobra, biorę pierwsze lepsze. Bo nogi to... This is your body. Wow. Wspaniale. Do you accept it? No chyba nie mam wyjścia, nie? Excellent. You have created. Okay. Now, let us shape its mind as your own. What is favorite food? Swift? Ojej. O mój Boże. Jakbym jeszcze znał dobrze angielski. Znaczy nie, dobra. Słodki, soft. Czysty? Nie, taki... Nie. Sour, salty, słony, taki... Fajny, zimny. Dobra, wezmę solone, ja lubię solone. Z reguły.
Your favorite blood. <laughs> Co to ma być? Okej, A, A, B, B, C, D. <laughs> A, B weźmiemy. To jest najbardziej kompatybilne. A gdzie w ogóle 0, nie? Iż C, D było tam. Dobra, nie, nieistotne. What color does it like most? Red, blue, green, cyan. Widzę, że R, G, B i C. Wezmę red. Tak. Please give it a gift. Kindness. Ja chcę kindness. Love. Tak, bardzo wspaniale. Have you answer honestly? Oczywiście, ja jestem bardzo szczery w tej chwili. You acknowledge the possibility of pain and... Dobra, coś tam, bla bla bla. Understood. Okej, zrozumiałe wszystko ten. Name your... Oczywiście A, D, E. Gdzie jest K? No tutaj. Adek! And we called it Adek. No, pięknie. Your... A, dobra, też Adek wpiszemy, co tam. Adek, Adek, myślę, że będzie pięknie. Adek. Tak. Of course. Of course, tak, pewnie, pewnie, oczywiście, oczywiście. No, no, <laughs> a, zauważyli, no. No w sumie co się spodziewał, to jest jednak... Thank you for your time. Mogę już grać? Your wonderful creation. O! You know be discarded. No, okej. Your name is... A. <gasps> Toriel! A, Chris. Okej, jestem Chris, ale... Toriel! Chris, if you do not wake up, we will be late for school. And you will wait outside for you, alright? Tak, tak. Mogę się ruszyć? Nie wiem, czy nie zaciąga. Tak się zastanawiam. Yo. That's me.
Rozejrzmy się tutaj. Co tu jest? Jak tutaj... Chodzenie takie samo jak w Undertale. Looks like it's sink while. Your bed. Okej, tutaj nic takiego. Ale czyje to jest? Okej, fajnie. A czyje to jest wtedy łóżko? Ej, bo mi nie powiedzieli, czyje to jest łóżko. Z kim ja tu mu ten... Współdzielę pokój niby. A to jest komputer. Dobra, idziemy dalej. <clears throat> Ciekawy domek. Tutaj jest jakieś przejście, tu jest jakieś przejście, a tu jest... Uuu, lusterko, tak jak... No, pięknie. Kaktus. Jak to nic więcej o kaktusie nie możecie. Ten. <clears throat> Kto by się spodziewał, że drzwi są zamknięte? W sumie... Nikogo nie ma? I ZTV. Okej. Jeszcze wspomnę, że ja gram na demówce na razie, więc trzeciego i czwartego chapteru nie mam. Ale to kiedyś sobie kupię po prostu. Jak na razie pierwszy i drugi chapter jest do zrobienia, więc... Okej, czyli moja postać ma matkę i brata. Zgaduję, że matka to jest Toriel, ale brat? No cóż, zobaczymy, nie? Ja chyba mogę tymi drzwiami wyjść? A to jest kibel, okej. Bullshit. Jest. Czuję satysfakcję. Satysfakcja mega. Mhm. Dobra, idziemy stąd. Wychodzimy chyba z tego domu. Chyba na to wychodzi, że tu jest wyjście. Toriel już czeka. There you are. We might still be able <laughs> to make it. It's a beautiful day today. It's not. I hope it stay this way when Asriel. A, ej, nie pomyślałem, że Asriel może być bratem w sumie. Yo. Dobra. Will he still enjoy coming to the... Yo. Ale koty. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Frogi tam był. Undyne! Undyne! Chyba jednak będę kombinował z tą muzyką i jednak ją lekko przyciszę, ale nie dużo. O. Teraz. Ten. Ej, to jest nuta z Undertale'a po części. No teraz ten fragment był z Undertale'a, jak nic. A tak za rękę musisz mnie trzymać. Sam dam radę. O, znam ten. Skąd znam tą scenę?
Uwaga. Alphys! Let's go! Dobra, so does everyone have a... Czy tam był Monster Kid? Poczekaj, Monster Kid? Ej, tego jelonka kojarzę z przodu po lewej. Z takiego pewnego mema. Jest tam Temmie! Temmie jest tam po prawej na górze. Yo! Doing group project. O mój Boże, praca w grupach, nienawidzę tego. Find a partner. Temmie! A, ma. A, co to jest? It's a black and white. A jajko. Monster Kid. O nie. Bardzo jednak to chyba nie jest Monster Kid. Partner Snowy, haha. No, keeps turning to me and saying holy party like cowboy. A i tego ptaszora też kojarzę. Ogólnie te postacie są niektóre tak znane z Undertale'a, ale tutaj... Hey Kris, what's up? Did ja lost your pencil again? Here you want the candy can on one or the... I'm sorry. Yes, ask. No, zapytam się. But no, I do not approve the... Aha. No, ale what were you saying? Actually, I just wanted to know it. <laughs> Can you please speak up? O, kto tu przybył? O, Susie. Okej. Witaj, Susie. I'm late? No, you're fine. Choosing partners for the next group project and... Chwila, taka... Ta Alphys wydaje się być zaniepokojona przybyciem tej postaci. A, jestem... Okej. Great. Taki emos to jest jakiś chyba, czy co? Albo depression jakiś ten kid. Everyone here... Right. Okej. This is the third time he's gone missing and... Okej.
How about this if no one speaks up? Okej. Dobra, mogę już grać, ja chcę grać. Anyone, please? Hey, there might be box in the supply. It's Alphys, why don't Susie and I? A good idea, so Susie, since you came. Co? Whatever. No. With her and make sure she... Spoko, mogę iść. A, czyli nawet nie miałem tutaj prawa wyboru, po prostu no. <laughs> Ale dobra. O. <gasps> Uuu, zjedzona kreda. Kris. Didn't see you there. <gasps> O, coś tu się stanie. Hej. Tak, nic nie widziałem. Spoko. Coś zgaduję, że moja postać w tej grze jest mało rozmowna, w sumie jak w Undertale'u, więc... <laughs> Kris. Uuu. Hej. Uuu, co tu się dzieje? Sekret. <gasps> Wait. What the hell? What the hell? Okej. You got me, I'm done. One little thing. Seems like a waste to get exploited blah, blah, just for having a snack. So Kris, if I know you are gonna pull the trigger. <laughs> Why don't I just get it? Uuu. Co? Co? Nie! Nie! Zostaw moją twarz. No. O. Zostaw mi Toriel! Asriela też zostaw. More co? And then Kris.
And water. Aha, nawet nie zdążyłem ten. You haven't got any. Okej, czyli mam zrobić za. Okej, no. Brzmi. Let's go free. Free. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? I nie wiem, idę za Suzy. Okej. Good. Can you walk any slower or what? Come on, free. Jezus Maria. Freak. Naprawdę freakiem mnie musisz nazywać? Well, here's the closet to bed. Co tu się dzieje? Is it me or it's really dark in there? Co tu się dzieje? Dlaczego się moja postać wycofuje? No idźcie tam. Jestem ciekawy. Nic się nie dzieje przecież, jest git. Idę, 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 idę. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Gdzie tu? Dlaczego jest tu tak ciemno? There aren't any walls. Check so bad she can get it herself. O, chyba mamy problem. Let us. O. <clears throat> O nie, zapada się podłoga, to nie wróży dobrze. Yo, ale ej, fajne to było te przejście. Czas na chwilę przerwy. Nie masz może pieniędzy na wymarzoną grę? To dobrze się składa. Bo jak wejdziesz w link w opisie, to przeniesie cię do strony zwaną Instant Gaming, czyli sponsor tego filmu. Znajdziesz na niej gry przecenione w cholero dużo. Na przykład zobacz ty na to Lego Władca Pierścieni, no prawie jak za darmo, prawie jak za darmo, tylko 4 złote, 4 złote, o Boże. Albo Minecraft, zobacz, jaka przecena, jest różnica, nie stuwa, nie stuwa, tylko 6 dych, 6 dych. No po prostu tu się w głowie poprzewracało. Link w opisie i koniecznie wejdźcie przez tego linka, bo wy macie przecenione gierki, a ja co? Gówno. Nie no, dobra, żartuję. No jakoś kasę trzeba zarabiać, no co ja mam wam powiedzieć. Dobra, to tyle.
I co teraz? A jeszcze mam jedno pytanie, a to już chyba takie do siebie, jak się sejwuje grę? O! O! Jestem spadnięty. O! Ale fajne, fajne kolorki, no kurde, o to chodziło. Chyba to jest save. Light only you can see by second. Save, let's go! Już 23 minuty. Jezu, dobra, jeszcze. Nie no, jeszcze chwilę pogram. Nie wiem, może tak być, że teraz skończę. <clears throat> Za bardzo się wciągnąłem. Co to ma być? Co to jest? Jak się to wahadłuje? Nie wiem, jak to powiedzieć. Okej. That's so interesting. A tutaj cieknie olej. Ciekawe. Coś tam było na górze, mam wrażenie. Ale oko. Gdzie ja się dostanę, idąc tak? Bo w sumie nic się nie dzieje. Coś tam znowu było. U. A tu bańki? Następne bańki. O nie, dwie drogi. Co ja mam wybrać niby teraz? Idę w dół. W dół. Co będzie, to będzie. Tutaj coś się mieni. Take it? Yes. Okej, coś dostałem. Uuu, tak tutaj są itemy. Okej, dobra, ale. Chwila, zobaczę. Chwila, tu zetka, nie? Tak, już. Okej. Dobra, tyle mi wystarczy wiedzieć. Idę dalej po prostu. Uuu, a ten taki trochę dziwny te wahadło. Uuu, o, ej, stop it, stop it! Nie podoba mi się to. O, następny save, okej. Dosyć szybko. Bardzo szybko w sumie, ale dobra. Jakaś tabliczka. Okej. To jest jakaś zagadka. O nie. O, czekaj, jeszcze raz przeczytam. In this land only a blinded by darkness can see the way.
A, okej. A, czyli musiałem wyłączyć te, okej. Okej, ciężka ta zagadka nie była. Tylko nawet nie zrozumiałem jej, ale zrobiłem. To się liczy. O nie, pianki. Co z tymi... Mogę je zdmuchnąć. To ja zdmucham wszystkie. A gdzie jest w ogóle Suzy? I co to było znowu? Coś tam ten. No i znowu. A, Suzy. Chris. <laughs> Dump ass. A. No, fajnie było, jakbyśmy znaleźli drogę. No właśnie, gdzie to jest wyjście? Jak to ja? Jak to? A, mam prowadzić. Spoko. A i teraz tak będziesz za mną chodzić. Chodziła, chodzić, nie wiem, never mind. No właśnie, never mind. Chyba chodziła. A, too slow. Ja nie umiem tak szybko. Mogę? Tutaj można sprintować! Tu można sprintować! Nie wiedziałem! Co czeka na nas? Uuu. O! To coś chyba nie lubi nas. O nie, czuję się jak z Undyne. Uuu. Uuu. Ja podziękuję takim przygodom. Ja nie chcę, ja nie chciał, ja nie wiedział. Ja nie chcę, daj mi spokój. To jest... He's down here. Dlaczego on strzela? O, shit. Dlaczego to są... Ja, to nie był... Nie, to był pik. To jest chyba pik. Nie jestem pewien, bo karot to są rąby. Trefl to jest taki liść. Kier... Tak, kier to serduszko, to był pik. Dobra. Gdzie jest Suzy? O, Suzy, jesteś. Ja może zapytam się, o co chodzi. No nie jestem martwy. Nie wiem. Ciekawe miejsce na pewno. O, jest safe. Pięknie, wspaniale. Nie wiem, bo tak już kurde tyle minęło, to ja chyba zakończę na dzisiaj nagrywanie. Mam nadzieję, że wam się podobało taki wstęp. Za dużo się nie podziało, ale no, mam nadzieję, że w następnych odcinkach będzie jeszcze więcej. Ja się z wami w takim razie żegnam i cześć!